Drodzy Państwo, Dario, Macieju, dobrze jest widzieć dwoje szczęśliwych ludzi. Dobrze jest widzieć miłość i chęć jej wyznawania. Dzisiejszy dzień jest szczególnym dla Darii i dla Macieja. To dzień, w którym rozpoczną nowy etap w ich pięknym życiu. Ten rozdział potrwa wiele lat i przyniesie mnóstwo radosnych chwil, ale też chwile smutku. Należy o tym mówić i pamiętać, ponieważ najważniejszym zadaniem ich obojga będzie się wzajemnie wspierać w tych dobrych, ale też w tych trudniejszych momentach ich wspólnego życia. Takie życie, drodzy Państwo, pełne niespodzianek, wywrotek, emocjonalnych rollercoasterów, upojnych chwil, ale także rozterek dnia codziennego. Zadaniem Darii i Macieja jest przez to wszystko przejść wspólnie, trzymając się za ręce i przeskakując kolejne hopki na życiowych zakrętach. Mając tę niebywałą przyjemność być dzisiaj z Państwem oraz naszą oczywiście młodą parą, warto przytoczyć ich historię poznania. Można powiedzieć, że gdyby nie internet, to nigdy nie trafiliby na siebie. To dzięki profilowi na Instagramie rozpoczęła się ich pierwsza rozmowa. To było w, dokładnie w dniu urodzin Maćka. Co prawda Daria zablokowała możliwość pisania do niej, ponieważ nie znała naszego pana młodego. Jednakże Maciek nie poddał się, odnalazł drugi profil Darii, dzięki któremu ich relacja zaczęła nabierać tempa.
Nie ma tu przenośni, drodzy Państwo, ponieważ możecie być Państwo pewni, że pisali do siebie codziennie, w każdej wolnej chwili. Zaczynając dzień od wspólnej rozmowy i kończąc dzień na tym samym. Po jakimś czasie doszło do ich pierwszego spotkania. Daria wyobrażała sobie Macieja jako wysokiego, postawnego mężczyznę. Natomiast Maciek, no, okazał się troszkę niższy. Summa summarum wyszło na plus. Z relacji Maćka wynika, że nie miał on specjalnych wyobrażeń na temat tego, jak Daria powinna wyglądać na żywo. Był nią zachwycony i od razu skupił się na zdobyciu jej serca. Nie minęło wiele czasu, zanim Daria przeprowadziła się do Maćka. Z technicznego punktu widzenia wyglądało to tak. Maciek zaprosił Darię do siebie na wieczór, po czym przygotował jej wolną półkę w szafie, oznajmiając, że jest tu jej miejsce i może już u niego zostać. Ich związek rozwijał się bardzo, ale to bardzo dynamicznie. Wspólne pasje, które dzielą, czyli sport, ale przede wszystkim miłość do psów sprawiły, że oboje czuli się, że są sobie przeznaczeni. Pewnego poranka Maciek przygotował dla Darii śniadanie. Na tacy między bułkami położył pierścionek zaręczynowy i budząc Darię o siódmej trzydzieści, właśnie w taki sposób jej się oświadczył. Nasza panna młoda była ogromnie zaskoczona, ale równie szczęśliwa. Powiedziała tak. A my, drodzy Państwo, możemy dziś być tutaj dzisiaj z nimi, celebrować te chwile pełne pozytywnych uczuć. Chciałbym teraz zwrócić się do Darii i do Maćka i przytoczyć pewną historię, metaforę, można powiedzieć, o małżeństwie, która mam nadzieję zostanie w waszej pamięci na długo. W pewnym sensie małżeństwo przypomina solidny, złoty zegarek dziedziczony od pokoleń. Patrzy się na niego i się go po prostu ma. Ale można też mieć zwyczajny zegarek, który kosztuje pięćdziesiąt złotych, kwarcowy, zrobiony z gumy i plastiku, który nie wymaga ani czyszczenia, ani przechowywania go w specjalny sposób, ale przecież on też chodzi rewelacyjnie. Taką złotą piękność, ten drogi złoty zegarek trzeba codziennie nakręcać, regulować, raz po raz zanosić do zegarmistrza. Taki piękny zegarek to oczywiście za rzadkość, ale przecież gumowy, kwarcowy i tak chodzi lepiej. Nie wymaga przy tym żadnego wysiłku. Kłopot z tym zegarkiem za pięćdziesiąt złotych polega, moi drodzy, na tym, że pewnego dnia on po prostu przestaje działać. Można go tylko wyrzucić i kupić nowy.
Miłość pomiędzy dwojgiem ludzi przypomina ten złoty, solidny zegarek. Od najmłodszych lat uczymy się kochać rodziców, rodzeństwo, w końcu rozpoczynamy swoją drogę życia. Miłość, którą spotykamy na tej drodze, musi być pielęgnowana. Nie sposób wrzucić jej do szuflady i zapomnieć. Gdybyśmy tak zrobili, od czasu do czasu byłoby słychać tykanie mechanizmu kwarcowego, ale po pewnym czasie taka miłość przestałaby mieć rację bytu, tak samo jak ten tani zegarek. Pamiętajcie, że małżeństwo to bardzo ważny krok, a może i najważniejszy w waszym życiu. Pamiętajcie, że wnosicie do tego związku dwa złote zegarki, o które się trzeba troszczyć, dbać o nie, czasem zanieść do zegarmistrza, ale i codziennie nakręcać, aby działały sprawnie i bez zarzutu. Taki mamy zwyczaj, drodzy Państwo, że w chwilach wzruszenia uciekamy się do błahych słów i mniej mówimy niż czujemy. Boimy się powiedzieć za dużo. Dlatego brak nam właściwych słów, gdy nie wypada żartować. Dzisiaj Daria i Maciej nie boją się powiedzieć sobie za dużo i złożą teraz przysięgi małżeńskie. Dario, możesz zacząć.
Kochany Maćku, ślubuję pomagać Ci kochać życie, tulić Cię z czułością i mieć cierpliwość, której potrzeba w miłości. Mówić, kiedy słowa są potrzebne oraz milczeć wspólnie, kiedy nie są. Zgadzać się na niezgodę, na tort czekoladowy i grzać się ciepłem Twojego serca, które zawsze będzie mi dobrem.
Czuj się.
Prosto z serduszka, słuchaj.
Daria, ślubuję kochać cię namiętnie pod każdą postacią. Teraz i na zawsze. Ślubuję nigdy nie zapomnieć, że jest to miłość mojego życia. I zawsze czuć w najgłębszych zakamarkach duszy, że niezależnie od wyzwań losu, które mogą nas rozdzielić, będziemy zawsze potrafili do siebie wrócić.
Pięknie. Szanowni Państwo, od wielu lat obrączka jest symbolem wiążących zakochanych. Maćku, teraz twoja kolej, aby wręczyć obrączkę swojej żonie i powtarzaj za mną, proszę. Ja, Maciej, biorę ciebie, Dario, za żonę
Ja, Maciej, biorę ciebie, Dario, za żonę i ślubuję ci wierność, miłość i uczciwość małżeńską, póki śmierć nas nie rozłączy.
i ślubuję ci wierność, miłość i uczciwość małżeńską, póki śmierć nas nie rozłączy. Teraz twoja kolej. Ja, Daria, biorę ciebie, Macieju, za męża i ślubuję ci wierność, miłość i uczciwość małżeńską, póki śmierć nas nie rozłączy.
Ja, Daria, biorę Ciebie, Macieju, za męża i ślubuję Ci wierność, miłość i uczciwość małżeńską, póki śmierć nas nie rozłączy.
Od tej chwili jesteście mężem i żoną. Możecie się pocałować. Szanowni Państwo, zbliżamy się powoli do końca dzisiejszej ceremonii, ale na koniec chciałbym przytoczyć ważne słowa Neila Gaimana. Dario, Macieju, wszystko, co muszę wam powiedzieć o miłości i małżeństwie, to nic. Jak książka bez stron lub las bez drzew. Ponieważ są rzeczy, których nie możecie poznać, zanim ich nie doświadczycie. Ponieważ żadna wiedza nie przygotuje was na radości i udręki. Ponieważ żadna inna miłość nie jest tak jak wasza i ponieważ żadne inne małżeństwo nie jest takie jak wasze. Jest to droga, którą możecie poznać wyłącznie nią idąc. To taniec, którego nie można się nauczyć, piosenka, która nie istnieje, zanim nie zaczniecie jej wspólnie śpiewać. I to wszystko, moi drodzy, co ja wiem o miłości. Bardzo dziękuję za udział w dzisiejszej ceremonii. Pamiętajmy, drodzy Państwo, że wyjątkowość tej chwili pozostanie z nami na zawsze. Musimy sobie wszyscy zdawać sprawę, że to ogromny zaszczyt, że możemy dzisiaj z Darią i z Maciejem przeżywać te wszystkie emocje.
One night to be confused, one night to speed up truth.
Życzę Państwu, aby ta pozytywna chwila i ta aura, która niesie się tutaj wokół tego pięknego miejsca, pozostała z Państwem do końca dzisiejszego dnia.
We had a promise made, four hands and then away, both under influence. We had divine sense to know what to say.
A miłość Darii Macieja zawsze była tak silna jak dzisiaj.
Mind is a razor blade to call for hands of above, to lean on. Wouldn't be good enough for me now. One night of magic rush, the start a simple touch. One night to push and scream, and then relief. Ten days of perfect tunes, the colors red and blue. We had a promise made, we were in love. To call for hands of above, to lean on, wouldn't be good enough for me now. To call for hands of above, to lean on, wouldn't be good enough.